Later on in the night, when the crowds have gone,
Matiś, zacznę od najważniejszego i powiem ci tak, a jest to tak oznaczające miłość do końca życia i jeszcze dalej.
we could talk under moonlight till dawn.
Nie mogę uwierzyć, że mija już 7 lat, od kiedy powiedziałeś, żebyśmy pozostali na etapie kolega-koleżanka. Cieszę się, że nasze koleżeństwo dotrwało do dziś i ma się tak dobrze.
We could stay to watch the sunrise,
Jestem dumna z miłości, jaka nas połączyła, z tego, że przetrwaliśmy razem najważniejsze momenty naszego wczesnego, dorosłego i samodzielnego życia wspólnie.
cancel all our plans. We don't need a reason why we just can't.
Chcę dalej razem przechodzić przez trudne chwile, by dzięki temu cieszyć się naszymi małymi sukcesami jeszcze bardziej. Nigdy nie zapomnę, gdy po raz pierwszy cię zobaczyłam, wchodząc na lekcję w nowej szkole, bo tylko twój uśmiech i oczy były tak wyjątkowo <laughs> piękne.
I wish I could stop time and stay in this moment, never think about going.
Albo gdy przytulałeś mnie na szkolnym korytarzu, ale tylko gdy nikt nie patrzył, bo nie byliśmy jeszcze razem.
Won't you stay with me for a little while?
<laughs>
Caught myself free falling deep into your eyes.
Minęło już prawie 7 lat, odkąd się poznaliśmy, a ja wciąż wspominam ten pierwszy wspólny dzień w szkole. W momencie, w którym weszłaś do sali, od razu wiedziałem, że jesteś wyjątkowa i inna niż jakakolwiek osoba, którą poznałem.
Came to me without warning, but I knew why.
Jestem niezmiernie wdzięczny losowi za to, że moje życie potoczyło się tak, że teraz stoimy przed sobą i bierzemy ślub, bo nie jestem w stanie wyobrazić sobie kogokolwiek innego teraz przede mną.
I wish I could stop time and stay in this moment, never think about going.
Obiecuję ci, że nigdy nie przestanę cię kochać i zawsze będziesz u mnie na pierwszym miejscu. I że zawsze będę robił z tobą to, czego tylko zapragniesz, bo jesteś całym moim światem i chcę wspólnie z tobą tworzyć rodzinę.
Won't you stay with me for a little while? Stay in this moment, never think about going.
Dzisiaj Wiktoria i Mateusz pragną w wyjątkowy sposób połączyć się węzłem małżeńskim.
Won't you stay with me for a little while?
Dzisiejsza ceremonia będzie wyznaniem miłości dwojga ludzi, którzy nie tylko pragną oficjalnie zostać małżeństwem, ale także chcą przeżywać tę najważniejszą chwilę z bliskimi na własny sposób.
Dzisiaj Wiktoria i Mateusz rozpoczną nowy etap w swoim życiu. Zapewne będzie to czas pełen chwil lepszych i gorszych. Państwo młodzi zaprosili wszystkie najbliższe ich sercom osoby. Znaleźli się tutaj zarówno członkowie rodziny, jak i przyjaciele. Bądźcie dla nich wsparciem, aby w ich życiu to te szczęśliwe momenty przeważały nad złymi.
Wiktoria, byłaś przy mnie w każdej istotnej chwili mojego życia. Dziękuję Ci za to z całego serca i chcę, byś dalej była przy mnie, bo ja zawsze będę przy Tobie. Kocham Cię i mam nadzieję, że powiesz tak.
Przez ostatnie lata nagromadziliśmy masę cudownych wspomnień, zwiedziliśmy sporą część świata, nauczyliśmy się wzajemnie kochać w taki sposób, by druga osoba czuła się kochana. Obiecuję, że będę śmiać się z tobą albo z ciebie, płakać, ale tylko ze śmiechu, krzyczeć, żeby nie zabrakło w naszym związku emocji. Będę towarzyszyć ci we wszystkich życiowych przygodach i wyzwaniach. Obiecuję słuchać twoich rad, nawet jeśli później z nich nie skorzystam. A najważniejsze z tego wszystkiego to przysięgam, że będę wiernie i bezwarunkowo cię kochać. W dobrych i trudnych momentach świętować twoje sukcesy i nigdy nie przestanę cię wspierać w byciu najlepszą wersją siebie. Jesteś najbardziej wyjątkową osobą, jaką w życiu poznałam i jesteś dla mnie idealny pod każdym względem. Od momentu, gdy zaczynaliśmy być razem, zawsze mówiłeś kocham cię, Wiktoria, i zadałam ci wtedy pytanie, dlaczego zawsze mówiąc kocham cię, mówisz to tak oficjalnie, dodając moje imię. Odpowiedziałeś, że staje się to bardziej prawdziwe, bo kochasz tylko mnie. Dziś po raz kolejny, tym razem na nasz nowy początek, jako mąż i żona, kocham cię, Mateusz.